Powinno być wrzucania materiałów z postępowań tajnych, które materiały powinny być wyłącznie w dyspozycji Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego czy Służby Kontrwywiadu Wojskowego, do mediów. To jest niszczenie zaufania do służb specjalnych, niszczenie morale funkcjonariuszy, którzy później czują się wykorzystywani, łamanie przepisów prawa.
A o jakich przypadkach pan myśli?
No, mieliśmy takie przypadki w kampanii Karola Nawrockiego dotyczące prezydenta elekta. Jakby nie ma wielkiego sporu, wydaje mi się, że materiały, które trafiały do mediów, pochodziły z postępowania sprawdzającego.
Rząd dementował te informacje.
No to jakby pytanie, czy wierzymy, tak? Czy wierzymy?
Pan nie wierzy.
Ja nie wierzę. Podobnie było w przypadku profesora Cenckiewicza, podobnie w przypadku Tomasza Szatkowskiego i ludzie są obrzuceni błotem, często nie mają możliwości obrony. Na przykład ambasador Tomasz Szatkowski w momencie, jak został odwołany z funkcji ambasadorskiej, ciągle obowiązywały go przepisy o ambasadorach. Został odwołany formalnie do kraju na konsultacje. Nie mógł publicznie się bronić, póki formalnie sprawuje urząd, a jego własny rząd, który jakby jego jest urzędnikiem, zaczął go medialnie zwalczać. To podobnie była sprawa z generałem Gromadzińskim. To są chore sytuacje i wydaje mi się, że ci w rządzie, którzy przyzwalają na taki sposób traktowania kadr państwowych, nie zdają sobie sprawy, jak bardzo osłabia to państwo polskie i ich własną pozycję. Bo kto z dyplomatów, z generałów, z funkcjonariuszy nadstawi za nich głowę, jeżeli będzie wiedział, że może być kolejnym potraktowanym w ten sam sposób.